Reprint numer pięć tysięcy siedemset jedenaście. Strona sto dziewięćdziesiąt. Jak mamy czekać na Pana? Oczekujże Pana, wzmacniaj się, a On utwierdzi serce Twoje. Przetoż oczekuj Pana. Psalm dwudziesty siódmy, werset czternasty. Wyrażenie oczekujże na Pana oznacza nie tyle wykonywanie służby Panu, co czekanie na Pana. Czekanie przed Nim, aby zobaczyć, jaka jest Jego wola wobec nas. Nie rozumiemy, że oznacza to dbanie o Pana tak, jak sługa czekający na swojego mistrza, ale cierpliwe czuwanie, dopóki nie rozpoznamy, co Pan chce, abyśmy czynili. Każde dziecko Boże powinno oczekiwać pokierowania przez Niego, a nie wybiegać przed Niego, nie zastanawiając się, jaki jest Pański cel względem Niego. Ufaj w Panu ze wszystkiego serca Twego, a na rozumie Twoim nie spolegaj. We wszystkich drogach Twoich znaj Go, a On prostować będzie ścieżki Twoje. Taka jest rada mędrca. Wiele dzieci Boga popełnia błędy pod tym względem. Powierzywszy nasze drogi Panu, powinniśmy iść naprzód tylko tak, jak On nas prowadzi. Jeżeli Jego wola nie jest dla nas jasna, nie śpieszmy się, ani nie próbujmy prowadzić samych siebie, lecz przedstawmy sprawę Panu w szczerej modlitwie, prosząc, abyśmy nie czynili swojej woli i nie szli swoją drogą, ale żebyśmy byli kierowani zgodnie z Jego wolą. Potem czekajmy i wypatrujmy oznak Jego opatrzności i podążajmy tak, jak On zdaje się nas prowadzić, pozostawiając wyniki Jemu. Mamy nie podążać za swoimi wyborami bez dowodów na to, że taka jest wola Boża. Czasami mogą być nam zadawane pytania. Czy pójdziesz tą czy tamtą drogą? Czy pójdziesz do tego czy tamtego miejsca? Jeżeli nie jesteśmy całkowicie upewnieni co do Pańskiej woli w tej sprawie, nasza postawa i nasza odpowiedź powinna być następująca. Nie jestem jeszcze w pełni zdecydowany. Rozważę Słowo Pańskie, aby zobaczyć, jak Jego zalecenia zdają się stosować do tej sprawy. Albo czuwam, aby zobaczyć, co Pańskie opatrzności zdają się wskazywać. I modlę się o tą sprawę, abym mógł być właściwie pokierowany.
Poeta wyraził dobrą myśl. Boję się dotykać rzeczy wymagających tak wiele. Ci, którzy oczekują na Pana, nie zawsze zdają się najlepiej prosperować, patrząc z zewnątrz. Psalmista oświadcza, że powinniśmy być pełni dobrej odwagi, oczekując w ten sposób na Boga. Obierając właściwą drogę, będziemy mieli Jego błogosławieństwo. Nie popełniamy żadnego błędu, gdy na Niego czekamy. Na początku może się zdawać, że inni nas wyprzedzają, ale my mamy oczekiwać na Pana. Nie podejmuj żadnego kroku, dopóki nie będziecie pewni, że to Pan wami kieruje i prowadzi was. Wypatrujmy znaczenia Jego opatrzności, studiujmy Jego Słowo.
Nie pozwól oddzielić twojej wiary.
Od jej kotwicy. Bądź mężny. Być mężnym oznacza mieć wiele odwagi, a nie tylko trochę. Bądź mężny, a On utwierdzi serce twoje. Tylko oczekuj Pana. Słowo serce może być tu rozumiane jako dusza, istota, szczególnie inteligentna część nas. Pan będzie nas wspierał. On będzie nas umacniał i doda nam siły do znoszenia i wzmocni nas do czynienia Jego woli, jak da nam ją poznać. Ci, którzy oczekują Pana, nie będą chcieli żadnych dobrych rzeczy. Cechy niezbędne do sukcesu. Odwaga, hart, wytrwałość w służbie Pana są bardzo potrzebne dziecku Bożemu. Takie cechy potrzebne są nawet światu. Komu brak tych przymiotów charakteru, ten raczej odniesie słaby sukces w życiu. Brak odwagi, brak nadziei to jedne z głównych przyczyn niepowodzenia w świecie. Jednak nasz tekst kieruje naszą uwagę nie na świat, ale na tych, którzy należą do Pana. Kosztowne obietnice Słowa Bożego, które przeznaczone są tylko dla Jego ludu, dla tych, którzy są całkowicie Jego, dają im wszelkie podstawy do nadziei. Oni mają pełne przekonanie, aby być silnymi i odważnymi. Dzieci Boże będą miały próby i doświadczenia podobne do tych, które ma świat. Oprócz doświadczeń i szczególnych prób, przychodzących na nich jako naśladowców Chrystusa. One nie przychodzą na nas w drodze przypadku, tak jak przychodzą na świat, ale są pod bezpośrednim nadzorem Pana.
Ci, którzy są nowi w służbie mistrza, mogą przez jakiś czas myśleć, że wszystkie sprawy powinny im iść gładko, że nie powinni mieć tych zwykłych trudności świata, że teraz, gdy stali się dziećmi Bożymi, On będzie ich chronił przed nieszczęściami i złym traktowaniem. Jednak gdy badają Pańskie Słowo, szybko dowiadują się, że to nie jest prawdą. Widzą oni, że mają chodzić wiarą, a nie wzrokiem. Uczą się, iż nie mogą oczekiwać zewnętrznych i namacalnych manifestacji Jego łaski, ale że mają cierpieć z Chrystusem, do czego zostali powołani. Uczą się, że muszą być posłuszni i dochodzą do tego, co oznacza posłuszeństwo. Mistrz nauczył się posłuszeństwa. Nauczył się, co znaczy posłuszeństwo, przez to, co cierpiał. Wąska ścieżka nie jest łatwą drogą. Jego naśladowcy uczą się, że Pan wzywa teraz klasę, która ma wiarę w Niego, klasę, która w pełni przyjmuje Jego słowo. Z czasem oni także zrozumieją, że jeśli Bóg z nimi, to któż przeciwko nim? Gdy sprawy nie będą szły tak, jak się tego spodziewali, gdy przyjdą próby, oni powiedzą: wiemy, iż wszystkie rzeczy dopomagają ku dobremu tym, co miłują Boga. Tacy uczą się, będąc prowadzeni przez słowo Pana, że mają mieć wielką odwagę, trzymając się swojej dalszej drogi. Wiele trudności jest do przezwyciężenia i potrzeba odwagi, żeby je przezwyciężyć. Jednak odwaga, która rodzi się z wiary w Boga i Jego wielkie i kosztowne obietnice, wzmacnia ich, podczas gdy bez tego mogliby być przytłoczeni. To daje im siłę, która wszystkim innym jest obca. Ufajmy, choć nie widzimy. Jeżeli dziecko Boże się zniechęca, traci nadzieję i siłę, dzieje się tak dlatego, że nie trzymało się pomocnych pańskich obietnic. Utrata odwagi jest utratą wiary. Utrata wiary i odwagi czyni dziecko Boże bezsilnym wobec wrogów. Musimy ufać naszemu Ojcu, nawet gdy znaczenie Jego opatrzności jest zakryte przed naszymi oczami, a nasze wysiłki, by Mu służyć, wydają się mieć zamkniętą drogę. Spójrzmy wstecz na apostołów i ich doświadczenie. Apostoł Paweł bardzo pragnął nieść poselstwo Ewangelii innym. Kilka razy próbował udać się do Azji, lecz nie miał pozwolenia, żeby to zrobić. Zaczął się zastanawiać, dlaczego tak się stało, czemu jego wysiłki okazały się porażkami.
Jednak Pan wyjawił mu, że zamiast tego miał się udać do Grecji. W swoim pierwszym liście do Kościoła w Tesalonice pisze: Dlategośmy chcieli przyjść do was, zwłaszcza ja, Paweł. I raz, i drugi, ale nam przeszkodził szatan. Jesteśmy jednak przekonani, że Pan odrzuca machinacje szatana i sprawia, że działają one na jego chwałę, a lekcja cierpliwości i podporządkowanie jest wielkim błogosławieństwem dla jego dzieci. Widzimy, że w ogrodzie Getsemane nasz Pan nie stracił wiary w Boga, ale bał się przez pewien czas. Zbliżając się do końca swoich doświadczeń na ziemi, zastanawiał się, czy wiernie wykonał wszystkie ojcowskie wymagania. Wiedział, że najmniejsze naruszenie boskiego prawa oznaczyłoby jego śmierć. Czy odpowiednio dokonał złożenia swojej ofiary? Czy zostanie wyprowadzony ze śmierci do niebiańskiej chwały przez zmartwychwstanie? Wtedy otrzymał zapewnienie od Ojca, że był wierny w zupełności. Wszystkie próby i trudności, jakie mistrz przeszedł, kładąc swe życie, jak wonne kadzidło, cenne perfumy, uprzedziły go poza zasłoną Świątnicy Najświętszej, jak pokazuje typ. Właściwy lęk. Gdy żydowski najwyższy kapłan rozsypał wonne kadzidło nad ogniem na złotym ołtarzu i gdy zapach kadzidła przeszedł poza wtórą zasłonę i okrył Arkę Przymierza i ubłagalnię, wtedy on sam przeszedł za zasłonę. Za każdym razem, gdy najwyższy kapłan podnosił zasłonę, aby pod nią przejść, prawdopodobnie się bał, ponieważ gdyby uchybił w jakimkolwiek szczególe przy wykonywaniu swojej ofiarniczej pracy, to przechodząc za zasłonę mógłby umrzeć. Podobnie nasz Pan Jezus wiedział o tym, że Jego ofiara musi być do zaakceptowania w pełnym tego słowa znaczeniu, bo inaczej straciłby swoje istnienie na zawsze. Stałby się taki, jakby go nie było, straciłby wszystko. Nie było tam żadnej ziemskiej istoty, która by mogła pocieszyć naszego Pana pod tym względem. Nie było nikogo, kto mógłby powiedzieć: wykonałeś wszystko doskonale. Nie mógłbyś tego zrobić lepiej.
Zatem mistrz udał się w samotności do Ojca po to zapewnienie, po siłę i odwagę. Modlił się: nie moja wola, ale Twoja niech się stanie. A Ojciec wysłuchał jego modlitwy i dał mu potrzebne wsparcie i siłę. Został wysłuchany odnośnie tego, czego się obawiał. I podczas całej tej nocy i następnego dnia, aż do chwili ukrzyżowania, był spokojny i mężny. Lud pański więc powinien odczuwać właściwą bojaźń. Właściwa bojaźń jest dla niego dobra. Jednak ona nie powinna być tak zaawansowana, by utrudniać ich wysiłki, gasić ich odwagę. Powinien czuć bojaźń, jaką polecał święty Paweł, gdy mówił: bójmyż się tedy, aby snać zaniedbawszy obietnicy o wejściu do odpocznienia Jego, nie zdał się kto z was być upośledzony. Tę właściwą bojaźń miał mistrz. On nigdy się nie zniechęcił, ani nie powstrzymał się od pracy, którą ojciec mu powierzył. Jego bojaźń była bojaźnią synowską, która zwiększała czujność i troskliwość oraz ostrożność w postępowaniu i życiu, aby we wszystkim mógł okazać się przyjemnym Ojcu. Wszyscy chrześcijanie powinni taką mieć. Powinniśmy czuwać, aby nie zaniedbać jakiegokolwiek przywileju lub obowiązku. Taka właściwa bojaźń będzie nas prowadzić do ostrożnego badania samych siebie. Powinniśmy zapytać samych siebie, w co wierzę, dlaczego w to wierzę. Powinniśmy znów starannie zastanowić się nad podstawami. Powinniśmy dokładnie sprawdzić dowody na trafność naszej wiary. Gdy będziemy tak czynić, Pan wzmocni nas w wierze, umocni nasze serce. Gdy ktoś pokłada nadzieję w samym sobie, gdy polega głównie na własnej sile, to będzie na jego korzyść, gdy Pan pozwoli mu dojść do punktu zniechęcenia, aby przez to mógł stać się bardziej bojaźliwy, aby mógł stracić całą pewność siebie i poznać swoją całkowitą bezradność i słabość oraz poczuć potrzebę całkowitego oparcia się na Panu i ciągłego uciekania się po Jego kierownictwo i wsparcie. Gdy dzieci pańskie uczą się w ten sposób oczekiwać na Pana, wypełnia się dla nich obietnica. Ale którzy oczekują Pana, nabywają nowej siły, podnoszą się piórami jako orły, bieżą, a nie spracują się, chodzą, a nie ustawają.